Zadam ci pytanie, na które wszyscy chcieliby znać odpowiedź. Co się dzieje po śmierci?
Rozumiem, że chcesz, żebym ci powiedział, czy ludzka wiara w bogów ma sens. Ale nie wiem tego. Jesteśmy kompletnie inni od ludzi. Nasza materia może istnieć bezpostaciowo. Nie potrzebujemy do tego ani serca, ani mózgu, ani powietrza.
Ale byłeś martwy.
W ludzkim postrzeganiu śmierci tak.
Czułeś coś? Rozumowałeś?
Hmm. Trudno to wyjaśnić. Odczuwałem coś bardzo niepokojącego, coś, czego nie mogłem nazwać, bo nie rozumowałem. Dopiero po regeneracji pojąłem, że to, co czułem, to było zimno i niewyobrażalny strach. Gdyby nie Dettlaff, byłbym zatopiony w wieczności lodowatego lęku.
Czyli jednak nie żyłeś. To musi być przejmujące przejść coś takiego.
Mm. Faktycznie nie potrafię tego z niczym porównać. Ale wiesz przecież, że my nie pojmujemy śmierci tak jak wy. Obce jest nam także wasze przywiązanie do życia. Jesteście śmiertelni. Ergo z góry wiadomo, że umrzecie. To tylko kwestia czasu. Często się zastanawiam, po co tak się staracie? No jaka jest różnica w śmierci w wieku dwudziestu, czterdziestu albo stu lat? Przecież to mgnienie oka.
To kwestia perspektywy. Ktoś, kto ma do wydania miliard koron, nie zrozumie kogoś, kto ma ich dwadzieścia.
Masz rację. Punkt widzenia wiele zmienia.